Siemka wszystkim, w tym filmie przetestujemy sobie petardy ACHTUNG od Komety. Są to bardzo stare petardy, klasa druga, o dziwo. 3 sztuki, P1208, ADR 1.4, dobra, czyli masówki nie mają prawdopodobnie. Gdzieś tu pisał NEC, ile one mają gram. Chwila. Nie wiem, czy nie na pojedynczej petardzie, zaraz zobaczymy jak one w ogóle wyglądają. Pojedyncza petardka prezentuje się tak i jedna petardka ma... O kureczka, nie ma napisanego neku. Czyli jest to jeszcze starsza ich wersja. Bo niektóre miały tam chyba 18 gram, co było oczywiście nieprawdą, no ale mniejsza z tym. Przetestujemy sobie. Daj mi palnik, kolego. Bierzemy jednego Achtunga na NWP, jest to taki retro test. Dawaj zapalnikę. Cyk. Honory czynię. I uciekam. Stary Achtung. O kureczka. Ale dupło. <laughs> Ile paprochów w ogóle. Tutaj został gips. Wytestujemy sobie w wodzie jedną sztukę. Zobaczymy jak walnie w wodzie. Dobra. Oj, zgasło. No, wiedziałem, na siarkowce ogólnie w wodzie bardzo słabo. No ale cóż, mówi się trudno. Żyje się dalej. Teraz weźmiemy pod garnek. Wysyp te petardki gdzieś na sucho, żeby było gdzieś suche miejsce. Na suchą trawę, no. I daj mi garnek. O kurde. Ile petard będzie do luźnego strzelania później. No i co, zobaczymy sobie na garnku, na takim błotku, jak to nam wybuchnie. Także ten garnek jest dosyć lekki, także wywali go srogo. No, około 20 metrów na spokojnie poleciał. No i co, jeżeli film wam się spodobał, zostawicie łapeczki w górę. To taki luźny retro teścik w takich pięknych przyrodniczych miejscach. Oczywiście nie ma tutaj żadnych zwierząt, wszystkie zwierzęta zostały przegonione przez rolników, bo tam są pola. Także widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, siemka.